Lecimy. Cześć, jest z nami zawodniczka tym razem drużyny P W C.
Kasia Rozmus.
E, witaj. Jesteście już po pierwszym meczu. Jak wrażenia, jeśli mogłabyś coś powiedzieć, dwa, trzy zdania o spotkaniu, które już się odbyło?
Generalnie naprawdę fajna inicjatywa, fajna organizacja turnieju, z tego co udało mi się już zauważyć. Mamy fajne warunki do gry. Jeśli chodzi teraz o ten mecz, który mieliśmy, no przeciwnik był wymagający, wygraliśmy tylko jeden zero, w końcówce bramka strzelona. No i tak naprawdę jedziemy dalej. Szukamy, szukamy okazji, szukamy bramek i lecimy dalej.
E, reszta drużyn, które macie w grupie i ogólnie znane wam drużyny, czy wielka niewiadoma?
To znaczy kojarzymy te drużyny, teraz na bieżąco oglądamy mecz, który właśnie teraz trwa. No i generalnie wszystko na bieżąco będziemy analizować i podchodzić do meczu tak z meczu na mecz, że tak powiem.
Jak wrażenia po lidze? No bo dzisiaj tutaj spotykamy się, można powiedzieć, już na, na samo zakończenie. Takie roztrenowanie, można trochę tak to nazwać. A jeśli chodzi o samą ligę, jak wrażenia? Czy jesteście zadowoleni z miejsca, które zajęliście?
Jeśli chodzi o miejsce, które zajęliśmy, myślę, że na pewno jest duży niedosyt. Natomiast jeśli chodzi o poziom, w jakim, na jakim występujemy, poziom tej całej ligi, jak chłopacy sobie radzą, to no ja osobiście się cieszę, że jestem w stanie w miarę dotrzymać kroku, natomiast cała drużyna ciężko pracuje na to, żeby być jak najwyżej w tej lidze.
No i jeszcze pytanie tutaj, no bo jesteś chyba jedyną, jedną albo jedną z dwóch zawodniczek w lidze. Jeśli chodzi o zamiłowanie do piłki, trenujesz gdzieś w klubie też, czy tylko przychodzisz tutaj pokopać z chłopakami?
E, trenuję, trenuję na boisku, trenuję na hali w zespole T S R O W Rybnik. E, jest to drużyna, która gra w drugiej lidze kobiet, jest to stricte amatorski poziom. E, teraz zaczęliśmy rozgrywki w futsalu. E, no i tak naprawdę jest to jeden, jedna z moich jednostek treningowych, że tak powiem, z, ta gra z chłopakami, przychodzenie na mecze i udział w tych rozgrywkach.
Super. No i jeśli jeszcze tutaj mógłbym cię zapytać, sama organizacja, rozumiem, tutaj można powiedzieć z naszej strony i, i całego turnieju jak najbardziej na plus?
Tak, tak, jak najbardziej. Ja w ogóle nie wiedziałam, że tego typu rozgrywki są rozgrywane. Dopiero w tym roku dowiedziałam się o takich rzeczach. No i naprawdę poziom tego, jak to jest zorganizowane, chapeau bas.
Super, dziękujemy i powodzenia w następnym meczu.
Dziękuję bardzo.